Na kanale Exotic Animals World. Kanał jest poświęcony pasji, jaką nas łączy, czyli terrarystyka. Jak widzicie, na rękach mojej dziewczyny znajduje się ładny pyton królewski odmiany Bumblebee Fire. Mamy również w hodowli większą ilość węży, jak również pająków. Oczywiście kanał będzie poświęcony tym zwierzętom oraz zwierzętom karmowym, między innymi świerszcze, karaczany czy larwy mącznika młynarka. Jak zauważyliście, większość osób nagrywając filmy, nagrywa je przy jakichś stolikach. No my będziemy to robić na ziemi ze względu na oszczędność miejsca, jak również z przyzwyczajenia. Na początek wspomnę, że cały kanał będzie poświęcony dla osób początkujących oraz osób, które po prostu chciałyby zobaczyć, jak wygląda taka hodowla, jak należy się zajmować tymi zwierzętami. No a może w jakiś sposób pomogę im przekonać się do tej pasji, jak również mam nadzieję, że pokażę przydatne sposoby, na przykład na przekładanie pająków, zwilżanie pojemników czy karmienie dla osób, które jeszcze nie obeznały się na tyle z pająkami, by robić to na otwartych pojemnikach. Na samym początku chciałem Wam pokazać rzeczy niezbędne dla każdego hodowcy. No i tutaj na samym początku oczywiście są pensety. Pensety są oczywiście różnej długości. Przydają się do karmienia małych pająków, dużych, jak również węży. No tutaj od siebie mogę Wam dodać, należy zwrócić uwagę, by pensety były miękkie. Da nam to możliwość lepszej kontroli dla, podczas ingerowania i pracy ze zwierzętami. No następnym elementem oczywiście są różnego rodzaju, tutaj macie kijek bambusowy, ja osobiście używam go do odsuwania samicy podczas odbierania kokonów, wykałaczka do szaszłyków, która służy mi do ingerowania u małych pająków, przesuwania ich, nastawiania do zdjęć. No i tutaj również taki metalowy drucik, również służy on do tego samego. No tutaj mogę Wam wspomnieć, by pamiętać, by ten drut nie był zbyt gruby, ponieważ w takim wypadku może się skończyć w taki sposób, iż pająk, atakując metalowy drut, złamie sobie pazur jadowy. Tutaj następnym elementem niezbędnym jest oczywiście spryskiwacz.
Oraz strzykawka. Są to dwie rzeczy, które również nam się przydadzą, ze względu na to, że hodujemy zwierzęta, które nie występują w naszych klimatach. No ja posiadam zwykły, standardowy spryskiwacz, otrzymałem go kiedyś gratisowo do podłoża. No, jeżeli ktoś ma większą hodowlę, oczywiście polecam spryskiwacze ciśnieniowe. No, usprawnia na pewno nam to pracę na hodowli. Drugim elementem do zwiększania wilgotności jest strzykawka. No, on służy do y, zwiększania wilgotności w małych pojemnikach, takich jak matchboxy, y, kliszówki czy mniejsze plastikowe pojemniki. Równie niezbędnym elementem jest latarka. No tutaj polecam Wam czołówki, ze względu na to nakładacie na głowę, yy, załączacie, no i macie dwie ręce wolne, nic Wam ich nie blokuje. Możecie swobodnie kontrolować całą sytuację. Ja również w hodowli używam takiego markera. Może być to zwykły pisak, bądź można po prostu robić kartki. No, przy większych hodowlach jest to y, przydatna rzecz, ze względu na to, że każdy chce wiedzieć, y, co posiada w danym pojemniku. No, przy większych ilościach każdy może się pomylić z danym y, gatunkiem. No, tak jak y, wspomniałem, y, tak jak jeszcze może, y, to chciałbym jeszcze Wam powiedzieć, y, to nasz kanał y, będzie odświeżany, mam nadzieję, i nowe odcinki będą się pojawiać y, co tydzień. Będą to różnego rodzaju karmienia, zarówno pająków, y, jak i węży. Będziecie mogli zobaczyć, jak dbać o karmówkę, jak my to robimy, jak również będziecie mogli zobaczyć odbieranie kokonów, zwilżanie, sprzątanie u pająków i u węży, jak również, no tak jak wspomniałem, wszystkie prace, które wykonujemy na co dzień, związane z tymi zwierzętami. Następnie, co chciałbym Wam pokazać, będzie to przykładowe, będzie to przykładowy pająk, jak również y, przykładowa hodowla karmowa, tak na początek, by zachęcić Was do oglądania kolejnych odcinków, a w tym momencie jest chwila cięcia i za chwilę powracamy. Was ponownie. No tutaj na scenie macie młodą samiczkę Brachypelma boehmei. Jest to ptasznik dla początkujących. No, jest to pająk mało aktywny, jednakże mało agresywny. Jedynym problemem ich hodowli są włoski, które wyczesują z odwłoka. No, jak widzicie, jest zainteresowany światłem. I kolejnymi zwierzakami, które są nieodłączne podczas hodowania pająków, jest oczywiście ich pokarm. No i tutaj mamy przykładową y, hodowlę y, karaczana argentyńskiego, czyli Blaptica dubia. Może przybliżę Wam jednego osobnika. No, nie są to zwierzaki, które lubią siedzieć na rękach, jednakże idealnie się trzymają w hodowli, jak również sprawdzają się jak, idealnie jako karmówka dla dużych i średnich pająków. No i w tym momencie na, na ten odcinek to wszystko, co chcieliśmy Wam pokazać, by zaciekawić Was, zaprosić oczywiście do oglądania kolejnych naszych odcinków, zachęcić do subskrypcji naszego kanału. Kolejne odcinki postaram się, by zawierały jak najwięcej czasu wraz ze zwierzętami. A w tym momencie z Wami się żegnamy i dzięki, że dotrwaliście do końca. Cześć!
Pa.